Cześć, ten odcinek z Robloxa Pet Simulator X kończy się, gdy ktoś poprosi mnie o darmowego peta. <laughs> Zobaczymy, jak długo będzie trwał ten odcinek. Zostawcie łapkę i trzymajcie kciuki, żebym tutaj, wiecie, był dłużej niż minutę oczywiście. Ciekawe, żeby to miało sens, to ja potrzebuję iść do shopa, do lokacji startowej, prawda? Więc zaraz tu zobaczymy, czy są tu jacyś ludzie. Mam nadzieję, że mnie nie poproszą. O, ten gościu mnie nie widzi na szczęście. Chodźcie, weźmiemy, odbierzemy sobie nagrodę. Okej, ten tu... On chyba nie widzi. Zobaczcie, ja mam też te pety takie słabe, więc on chyba nie widzi, że ja jestem jakiś bogaty. Próbuję tam naciągać jakiegoś innego kolegę. Dobra, chodźmy tu. Dobra, gdzie oni są? Już ich nie ma? Uciekli. Ciekawe. Ciekawe, gdzie poszli? A tu jest ten gościu. Jestem ciekaw, czy on mnie poprosi o darmowego peta. Okej, zobaczmy. No na razie nic nie pisze, ale wiem jak może napisać pewnie. Patrzcie. <laughs> No nie. Jeżeli chcecie więcej tego typu challenge'y, to dajcie znać i zapraszam też was na mój kanał Minecraftowy, gdzie są właśnie tego typu wyzwania. Na przykład nie mrugnąć i tak dalej. Sprawdźcie koniecznie mój kanał. Do zobaczenia.